Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ja jestem, słuchajcie, Ciacho, a w dzisiejszym odcinku yy, chciałbym pokazać wam poradnik, jak zrobić serwer gier. I tutaj nie chodzi mi tylko i wyłącznie o Minecraft, ale może to być Minecraft, może to być Counter-Strike, może to być Counter-Strike Global Offensive i różne, słuchajcie, inne gry. Jest, słuchajcie, do tego nowy, fajny hosting, tylko od razu mówię, że ten hosting jest, słuchajcie, bardzo słaby. I jest to, słuchajcie, hosting darmowy. I słuchajcie, nie oszukujmy się, jeżeli chcecie mieć coś porządnego, no to niestety trzeba za to zapłacić. Więc ja bym, bym wam polecał takiego Titanexa, Titanexa na jakiś krótszy czas, a jak na dłuższy czas to CraftServa. Ale słuchajcie, nie o tym jest dzisiejszy odcinek. Dzisiaj wam, słuchajcie, pokażę, co jeżeli chcecie taki serwer, tak dos-, dosłownie, no na chwilę. Załóżmy zagrać sobie tam chwilkę dosłownie z kimś. E, tylko to jest, słuchajcie, taki hosting, że ten serwer wam się usuwa, jak zamknięcie przeglądarkę, więc... Więc mówię, że słuchajcie, taki, taki chwilowy serwer, jak taki, słuchajcie, zrobić i nawet ten serwer jest, słuchajcie, e, no bym powiedział, że na poziomie takiego Aternosa, ale plus, słuchajcie, do tego hostingu, bo tam się nawet, słuchajcie, nie trzeba rejestrować ani nic. Jeżeli chodzi o Minecrafta, to niestety na tym są, no, lagi, są, słuchajcie, lagi, e, ale no, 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 lagi są, ale jeżeli chodzi o C S A, to serwery do C S A tutaj są, słuchajcie, no, bardzo fajne. Da się, słuchajcie, sobie normalnie zagrać, jeżeli chcecie sobie zagrać więcej niż pięć osób, nie ma, słuchajcie, najmniejszego problemu, możecie sobie właśnie zagrać. No więc słuchajcie, nie, nie przedłużam dłużej, zapraszam was do oglądania. <laughs> No to co, najpierw sobie wchodzimy w przeglądarkę i wchodzimy sobie na stronkę free, free game hosting kropka e u, Enter. I czekamy, czekamy, ok, mamy, słuchajcie, taką stronkę. I tutaj mamy wszystkie gry, które, słuchajcie, możemy sobie właśnie tutaj zobaczyć. E, mamy tutaj na przykład Minecrafta, Counter-Strike'a, tutaj mamy chyba i tutaj mamy Counter-Strike'a Global Offensive, tutaj mamy, słuchajcie, o ile się nie mylę, jakąś tutaj też grę, której nie znam, więc nieważne, nieważne. Ja wam to dzisiaj, słuchajcie, zademonstruję na przykładzie Minecrafta i Counter-Strike'a Global Offensive. No to co, chcecie Minecrafta, tylko ostrzegam, tutaj są niestety lagi, ale to mu, tak, tak jak słuchajcie we wstępie mówiłem, taki chwilowy serwer, nie? Oni mają, jak widzicie, teraz trzynaście serwerów, a w sumie jest trzydzieści trzy gracze, no więc wiecie, no nie ma co wy-, wymagać od tego. Można się tutaj, słuchajcie, zalogować, ale nie ma takiej potrzeby, e, bo można to zrobić bez logowania. Wchodzimy sobie na Minecrafta i co, słuchajcie, naj-, najpierw sobie wpisujemy nazwę serwera, na przykład serwer. <clears throat> Byle co, słuchajcie, tutaj jakby nazwę świata, tutaj klikając sobie upload, możemy sobie, słuchajcie, jakby przesłać, y, przesłać, słuchajcie, nasz, nasz świat, ale jeżeli chcemy, słuchajcie, jakiś losowy, wpisujemy sobie tutaj na przykład world, world, takie to, słuchajcie, na przeważnie na serwerach. Potem wybieramy wersję gry. Mamy tutaj, słuchajcie, co jest bardzo fajne, nawet najnowszą wersję jeden szesnaście kropka pięć, więc ja sobie ją wezmę. Jakieś, słuchajcie, recon password, nawet nie wiem, co to jest, więc sobie wpiszę hasło jeden dwa trzy, nieważne.
Game mode, sobie wybieramy jaki game mode, czyli na przykład survival. E, poziom trudności, czyli załóżmy easy. Max players, sobie wybieramy najwięcej, możemy sobie wziąć trzydzieści dwa, więc tyle wezmę. Online mode, czyli czy, jeżeli mamy na off, to jest na non-premium można wejść, a na online mode można wejść tylko na premium. Ja sobie zostawię tylko premkę. P V P sobie możemy włączyć, hardcore wyłączyć. Yy, chcemy zwierzątka, chcemy potworki yy, i chcemy yy, wieśniaków. I co? I gdy sobie wszystko zrobimy, klikamy sobie start. Teraz słuchajcie, musimy chwilkę poczekać. Jak widzicie, mamy tutaj taki znak zapytania, ukośnik, znak zapytania i to znaczy, że serwer nam się ładuje. I gdy tutaj wyskoczy nam zero, ukośnik i, i liczba graczy, wtedy słuchajcie, będzie wszystko działało. Tutaj, a póki to nam się ładuje, ja wam tutaj wytłumaczę. Tutaj mamy konsolę serwera, możemy sobie, nie wiem, jakiegoś tam opadać, możemy, nie wiem, kogoś y, killnąć, nie wiem, coś tam dać na przykład, nie wiem, słuchajcie, y, możemy tego game mode'a sobie zmienić, no nie? I słuchajcie, ogólnie na każdym hostingu, żeby wam konsolka działała, musicie dawać bez ukośnika. Więc po prostu sobie wpisujemy game mode, gam, game mode, decreative. Wiem, że tutaj chyba byka zrobiłem, ale to nieważne. No i dobra. I tutaj mamy po prostu konsolkę. Dobra. Tutaj mamy jakby nasz adres I P serwera. On się zmienia co jakiś czas, więc to, to na to nie musicie patrzeć. Po prostu sobie tutaj klikniemy lewym przyciskiem myszki, nam się to po prostu skopiuje. A ja sobie mogę po prostu, o, jak widzicie, server by free game hosting. A, i tutaj jak widzicie, macie takie coś jak server by. I to, to, to tutaj, słuchajcie, jakby wyświetla się po prostu wasza nazwa tego serwera. Ja sobie tam wpisałem serwer, a jak sobie, nie wiem, wpiszecie, nie wiem, Ciacho, to będzie Ciacho by Free Game Hosting. Chyba to jest jasne. Teraz sobie, słuchajcie, wchodzimy do naszego Minecrafta i w naszym Minecrafcie, słuchajcie, sobie wchodzimy na tryb wieloosobowy, dodaj serwer, nazywamy sobie to jak chcemy, na przykład, nie wiem, serwer i wklejamy sobie nasz adres I P. I jak widzicie, musimy poczekać chwileczkę, odświeżyć sobie i ładuje nam się, ładuje, ładuje. I jak widzicie, mamy tutaj nasz serwer i niestety, słuchajcie, tego <clears throat> zdjęcia oraz opisu server by Free Game Hosting nie da się tego, słuchajcie, no niestety zmienić, bo tak jak mówiłem, to słuchajcie, bardzo, ale to słuchajcie, bardzo słaby hosting. No i co, słuchajcie, zostało nam tylko sobie wbić, mamy logowanie, szyfrowanie, dołączanie do świata, wczytywanie terenu, o. Jak widzicie, ja tutaj jestem w takim miejscu, a dlaczego, słuchajcie? Ponieważ ja już sobie grałem tutaj właśnie e, wcześniej, sobie po prostu te, potestowałem sobie ten hosting i wiecie co? I mi serwer wywaliło. Ja myślałem, że mi się, słuchajcie, ten save'ik usunie, a słuchajcie, save mi się nie usunął. Jak widzicie, mamy normalnie save'ik, jeżeli sobie graliśmy wcześniej, to możemy sobie dalej grać, a jak nie, to mamy nowy po prostu, słuchajcie, świat. Jak widzicie, tutaj są takie reklamy, welcome, tu coś tam, coś tam, ale to jest, słuchajcie, spokojnie tylko raz. Wystarczy, że sobie klikniemy yy, F trzy D i już, słuchajcie, tego po prostu nie ma. Konsolka serwerowa, słuchajcie, oczywiście działa, możemy sobie dać O P ciacho zero jeden. Gdy sobie, słuchajcie, wpiszemy takie polecenie, jesteśmy operatorem serwera.
Możemy sobie przy pomocy konsoli na przykład sobie dać gamemode creative. Sorry, słuchajcie, wprowadziłem was w błąd. Jeżeli wpisujemy w konsoli, to oczywiście musimy podać gracza. O tym całkowicie, słuchajcie, zapomniałem. I jak sobie możecie, słuchajcie, zobaczyć, serwer mój tryb gry jest, słuchajcie, zmieniony na, słuchajcie, tryb kreatywny. Mogę sobie, nie wiem, jakiegoś nede, netherite'a, sobie netherite'a normalnie pyknąć. Jak widzicie, mam netherite'a, no. I tak to, słuchajcie, wygląda. Więc, jeżeli, słuchajcie, ogólnie adres I P serwerka wam się o tutaj zmieni, to wtedy macie po prostu nowy, nowy po prostu save, nie? No, tak to, słuchajcie, działa. A jeżeli chcecie sobie za-, zatrzymać serwer, klikamy sobie po prostu stop, czekamy i jak widzicie, mamy tutaj serwer closed i naszego serwera już nie ma. Ok, słuchajcie, a teraz wam pokażę na przykładzie C S G O, ponieważ no Minecrafta serwery no nie są takie, słuchajcie, jakby zbytnio stabilne tutaj, więc tutaj bym wam raczej polecała Aternos, ale jeżeli chodzi o C S a, to myślę, że słuchajcie, ja bym wam to polecił. Wpisujemy sobie na przykład, no nie wiem, tutaj wam pokażę, z-, załóżmy moja G, giereczka w C S a. Na przykład sobie tak wpiszmy. Max players, tutaj możemy sobie maksymalnie, z tego co się orientuję, chyba dać dwadzieścia. I tyle sobie damy. Con password sobie wpisujemy, załóżmy co tam chcemy, jeden, dwa, trzy, hasło jeden, dwa, trzy. Password zwykłe jeden, dwa, trzy, to samo może być. Map, sobie słuchajcie, wybieram po prostu mapę, ja sobie wezmę dla przykładu, słuchajcie, niech będzie, yy, niech będzie, słuchajcie, tutaj D podłoga Dust dwa. Config sobie wybieramy, nie wiem o co to chodzi, ja, ja sobie wziąłem ten na przykład. Max rund, ile maksymalnie rund możemy sobie dać dziewięćdziesiąt dziewięć. <clears throat> Game type, e, czyli o co chodzi, możemy sobie dać normalnie klasyczną grę i tym, z tym nie wiem o co chodzi, więc sobie dajemy po prostu start. Czekamy, aż nasz, słuchajcie, serwer się załaduje. Tutaj mamy, słuchajcie, nasz adres I P y, naszego oczywiście, słuchajcie, serwera. Wystarczy, że sobie tutaj, y, tutaj sobie po prostu to zaznaczymy, skopiujemy, ale tutaj mamy takie polecenie. Słuchajcie, przygotowane po-, polecenie, jak właśnie dołączyć do gry, więc sobie to kopiujemy najlepiej. Pyk prawym. A, tutaj sobie po prostu zaznaczamy kontrol C. I jak widzicie, słuchajcie, nie okłamałem was, widzicie, tutaj mamy moja giereczka w C S A by Free Hosting, Free Game Hosting E U. Tak jak wam, słuchajcie, mówiłem to właśnie wcześniej, że tutaj jest po prostu ta nazwa, którą sobie wpiszecie. Jak widzicie, słuchajcie, mamy już C S odpalonego. Teraz sobie musimy wejść do konsoli. Jeżeli, słuchajcie, takiej konsoli nie macie w ustawieniach, tutaj, słuchajcie, w ustawieniach, w menu ustawień możemy to sobie, słuchajcie, ustawić, tak żebyśmy po prostu mieli konsolkę włączoną. Na internecie macie poradnik, jak to zrobić. Klikamy sobie, sobie tą taką falowaną kreskę, mamy konsolę, nie? I wklejemy sobie to polecenie, czyli connect i adres I P, klikamy sobie po prostu Enter. I jak widzicie, mamy już łączenie z serwerem. Czyli, słuchajcie, serwer działa. E, ale słuchajcie, no z tego co tutaj zauważyłem, no chwilkę się trzeba połączyć, to jest tak, słuchajcie, troszkę, troszkę trwa.
No może nie jakoś bardzo długo, ale no po prostu musimy sobie tak poczekać, no nie wiem. Jakieś takie około minutę, minutę, ileś tam sekund. I jak widzicie, słuchajcie, tutaj już nam się załączył Dust dwa turniejowy. Czyli już, słuchajcie, nam się ładuje, mapkę widzimy, czyli to ta mapeczka. Więc czekamy, czekamy, czekamy. No i co, słuchajcie, zostało nam tylko sobie wybrać nasz team, ja sobie wezmę Terro. I czekamy, czekamy. I jak widzicie, mamy już rozgrzewkę. Czekamy sobie te cztery normalnie y, minutki. W tym czasie może, słuchajcie, właśnie nasz kolega wbić. Wystarczy, że na jakimś tam, słuchajcie, komunikatorze po prostu podacie, słuchajcie, takiemu koledze właśnie adres I P serwera, czy po prostu już tą y, gotowe polecenie, czyli connect y, i te hasła wszystkie, no nie? No, więc słuchajcie, ogólnie, jeżeli chodzi o, o C S a, nie było lagów, jak sobie grałem, słuchajcie, z Tolinem tutaj, to nie było lagów, normalnie się, słuchajcie, fajnie się na tym hostingu tutaj grało w C S a. W Minecrafta no troszkę się niestety lagowało, <clears throat> więc do Minecrafta, no i ta, i ta reklama i tak dalej, i tak dalej, więc raczej do Minecrafta to bym wam już bardziej już, jak już nie chcecie płacić, to już tego Aternosa polecał. <clears throat> Ale jeżeli chodzi o C S a, to myślę, że jak najbardziej mogę wam właśnie ten hosting polecić. Słuchajcie, tak samo tutaj sobie możemy oczywiście wpisywać komendy w C S ie, a tym guziczkiem możemy sobie oczywiście, słuchajcie, nasz serwerek wyłączyć. Jeżeli, słuchajcie, ze stronki korzystacie i wam się podoba, a chcecie wesprzeć twórcę, możemy sobie tutaj kliknąć Donate i możemy sobie tutaj przy pomocy PayPala, yy, wesprzeć właśnie twórcę tej strony, aby ta stronka mogła się utrzymać. Dobra, słuchajcie, więc to już by było wszystko na dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że poradnik wam się przydał. <clears throat> Ogólnie podsumowując, do C S a polecam wam, do Minecrafta, ju-, jeżeli już nie chcecie płacić, to Aternosa, ale jeżeli chcecie taki porządny s-, y, serwer, to niestety musicie za to zapłacić, no bo niestety nic dobrego nie ma za darmo. E, jeżeli chodzi o krótszy czas, to polecam Titanexy, a jeżeli o dłuższy czas, na, na przykład, nie wiem, na całe wakacje, to polecam wam bardziej Craft Serva. E, ale to nie tak, jak już słuchajcie, mówiłem na wstępie, to nie jest o tym poradnik, e, tylko chciałem wam właśnie tą stronkę przedstawić. No i co, słuchajcie, dzięki za oglądanie, pamiętajcie o łapeczce w górze i subskrybujcie mój kanał. E, dzięki za oglądanie i do usłyszenia na następnym odcinku. Cześć!